Cześć, witajcie moi mili, z tej strony Oldschool, a to jest kolejny odcinek OFFTOP'a, w którym prezentuję wam gry, w które aktualnie gram, bo coś się zainteresowałem, a nie są związane jakoś z moim kanałem. E, w dzisiejszym odcinku jest Game Dev Tycoon. Gra dosyć e, znana swego czasu, ze względu na dosyć oryginalną tematykę rozgrywki, e, która polega głównie na tworzeniu własnego studia gier. E, Myślałem, że pozycja będzie dosyć fajna, no i cóż, ma swoje plusy i minusy, a my sobie pogramy w nią przez tak pół godziny i wam powiem, co o niej myślę. Na początek zaczynamy i tworzymy nowe studio. E, możemy wybrać sobie samouczek bądź też nie, mm, okres, w jakim rozgrywa się faktyczna linia czasu, bo tutaj wszystkie wydarzenia są oparte na prawdziwych wydarzeniach. I tutaj standardowo mamy trzydzieści pięć lat. No i cóż, e, zaczynamy jako taki bezimienny łepek, który zaczyna w garażu. Więc nasz garaż będzie się nazywał... Hmm, nie wiem, Old School Games. Prowadzony jest przez... Y, hmm, Zdzisia. Nie ma na imię Zdzisio, żeby nie było. <laughs> Dobra, e, jaki kolor włosów? Cóż, e, mm, podoba mi się taki i ciemny, jakiś ciemny sweter. Okej, to będzie dobre. Um, co? Oj, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Would you import our previous... Yes, I wanna do this. Mm, gra nam oferuje wybór kilku opcji, na przykład importowania mm, wiadomości zdobytych z poprzednich rozgrywek, a jest co tutaj importować, ponieważ gra ma jeden duży plus. E, możemy, to znaczy zmusza gracza do tego, by sięgnął po faktycznie kartkę i długopis i zaczął notować. Notować wszystkie informacje, doświadczenia, jakie zdobył dzięki tej pozycji, by tworzyć lepsze gry. Ehm, czekajcie, wejdę jeszcze na chwilkę do opcji. Mamy tutaj... Tak, e, możemy sobie wejść w opcje, tutaj za dużo nie ma. Tylko czy są podpowiedzi? Czekajcie, mm, okej, to to chcę mieć, okej, dobra. E, gra oferuje nam mody, e, co jest dosyć fajne, ponieważ to przedłuża oczywiście mm, grywalność pozycji. Mamy achievementy, jest ich bardzo dużo, jak widzicie. I myślę, że to jest taki system dosyć motywujący. Em, ale dobra, jeszcze o samej grze. Jest ona robiona przez dosyć małe studio, e, niezależne. No i autorzy, chyba mała grupka osób, postanowiła stworzyć grę o grze. E, także wcielamy się, tak jak powiedziałem, w bezimiennego łebka. Mamy tutaj e, kilka statystyk, bardzo mało, bo tylko zaledwie cztery. E, długość czasu rozgrywki, tutaj liczone w tygodniach, ilość pieniędzy w tysiącach. No i co dalej? Tworzymy naszą pierwszą grę.
Em, oczywiście musi-, możemy wybrać nazwę dla naszej pozycji. Powiedzmy, to będzie Rockster. Część pierwsza. Nie wiem, <laughs> tutaj można sobie wpisać, co się chce. I wybierzemy sobie główny wątek. Mamy tutaj kilka mm, opcji do wyboru, jeżeli chodzi o tworzenie gry i na początek wybieramy główną tematykę. Jak widzicie, jest ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. I tutaj już mam kilka sprawdzonych. Mm, oczywiście wszystko jest losowo tutaj robione, dlatego mam tylko zaledwie dwie pozycje odkryte, ale uwierzcie mi, mam ich dosyć sporo już przerobionych. No i co? O, o czym chcemy zrobić grę? E, myślę, że na początek pójdziemy w symulator miasta, czyli taki typowy SimCity. E, mamy tutaj do wyboru pięć kategorii. E, akcja, e, przygodówka, R P G, symulacja i strategia. No i tutaj akurat się nic więcej nie zmieni. E, jeżeli mamy zimportowane jakieś informacje, to tutaj się pojawi info o tym. No i wybieramy sobie platformę. Myślę, że to jest największa mm, tutaj zabawa, ponieważ e, na początek mamy tylko dwie platformy, P C-ty i jeżeli ktoś pamięta, bądź też nie, G sześćdziesiąt cztery, co może być nawiązaniem bodajże do Commodore sześćdziesiąt cztery. W tamtym czasie, na początku branży gier wideo, były te dwie platformy dosyć popularne. No i co tutaj mamy? Kolejne statystyki, które się przydadzą nam w tworzeniu jak najlepszej gry. Czyli tak, e, koszt e, wydania gry oraz jaki ma udział dana platforma w rynku. Oraz też e, jaki ma, no nie wiem, najlepszy odbiór dana, mm, dana, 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 co ja chciałem powiedzieć? Dany gatunek na daną platformę. No nie. To, no. Szafa. Okej. Okay. I my wybraliśmy sobie symulację, więc klikamy na P C-ty. Jest to dosyć tania platforma z dosyć dużym rynkiem udziału, więc powinniśmy mieć dosyć łatwy start. E, no i klikamy Next. Tutaj pojawia się kolejna opcja kustomizacji naszego tytułu. Czyli czy ma być to na początku gra tekstowa, czy raczej idziemy już w grafikę. I to wszystko będzie ulepszane. Ale do tego momentu zaraz dojdziemy. Jest to symulacja, więc wybieramy sobie grafikę dwa D. No i tam mieliśmy wymieniony koszt naszej produkcji. I tu się zaczyna rodzić nasz projekt. Tutaj nam samouczek tam gada różne pierdoły sugerujące, ale to sami odkryjecie. No i teraz patrzymy, raczej decydujemy, na czym chcemy się skupić, tworząc naszą grę. Czy na silniku, czy na gameplayu, czy może raczej na mm, przygodach, questach, no i oczywiście mm, historii naszej pozycji. Jako że to jest strategia, e, symulacja, to tutaj faktycznie nie ma żadnego wątku, a na pewno będziemy stawiali główne na gameplay.
No i też silnik powinien być przyzwoity, czyli tak średnio. Ustawiamy sobie na poziom średni. Tam widzieliście, mieliśmy wskaźnik, jaki jest rozkład tego wszystkiego na poszczególne etapy. No i nasz łepek tworzy grę. E, tutaj jak widzicie mamy statystyki bug, e, wystrój, silnik oraz e, zdobytą wiedzę, jaką będziemy mogli później rozporządzić. Kolejnym stadium gry jest stworzenie, znaczy zdecydowanie, czy chcemy się przełożyć bardziej na dialogi, czy na wystrój poziomów, a może na sztuczną inteligencję. Myślę, że w strategii, kurczę, nie mam tego mojego zeszytu już z zapisanymi rzeczami. Tam jest, czekajcie. Sięgnę. Sięgnę. Okej, mam mój mały czarny, mały notatnik śmierci, w którym mam spisane już dosyć sporo. Teraz zobaczmy. Okej. Każda strona ma osobne, jest o osobnej grze i wybieramy sobie dział symulatory. Nie wiem, czy to będzie widać. Mam tutaj karteczkę o symulatorach. No i patrzymy. Na pewno ważny jest silnik, gameplay i wystrój poziomu. Czyli walimy sobie w wystrój poziomu. A nieistotny jest storytelling i dość istotna jest inteligencja. Dialogi, wiadomo, idą w kichę. Także klikamy sobie next. No i tutaj mamy kolejne punkty zdobywane. Jakie rozporządzamy, to zaraz wam powiem. No i stadium trzecie, w którym decydujemy o kolejnych już statystykach. Jest to ostatnie stadium, w którym decydujemy, jak ma wyglądać świat, czy grafika jest ważna, a może dźwięk. Strategie mają to do siebie, że nie strategie, tylko symulatory, że muszą mieć dobry dźwięk. E, świat niekoniecznie musi być jakiś ładny. Grafika musi być też przyzwoita. I tu po prawej wybieramy sobie kolejne parametry. E, chyba w sumie wychodzi z tego taka trochę mini recenzja, ale co tam. No i oczywiście tutaj mm, możemy sobie zobaczyć, jaki ma koszt dany tytuł. No i już końcowe stadium. Kasy mamy coraz mniej, ale cóż, mam nadzieję, że tytuł stanie się dobrą pozycją i szybko nas wybije. Tutaj czynsz nam wyskoczył. No i dobra, skończyliśmy tworzyć naszą grę i czekamy, aż nasz łepek zlikwiduje bugi, jakie znalazł w grze. No i też trochę dowali do tych dwóch podstawowych, jakby nie patrzeć, wskaźników, czyli wystrój gry oraz poziom techniczny, jaki sobie pozycja prezentuje. To ma wszystko wpływ na ocenę końcową i też na doświadczenia, jakie zdobywamy. Czyli jak widzicie, mamy jedenaście w testingu i czternaście w technologii. I tutaj widzimy, że każda statystyka rośnie. Tutaj mamy też bonus za nowy dział i nowe combo. I to wszystko nam pozwala zdobywać jeszcze więcej punktów. Tutaj możemy wybrać, czy wywalamy grę, czy ją wypuszczamy. Oczywiście jest to pierwsza gra, więc musimy zaryzykować, żeby nie zbankrutować. No i oczywiście w czasie gry pojawiają się nam informacje ze świata, em, z branży. O, tak to ładnie brzmi. I tutaj nam akurat mówią, że e, aktualne wskaźniki sugerują, że Gowomore G, czyli odniesienie do Commodore sześćdziesiąt cztery, e, stabilizuje się w stosunku do P C ta. Tak, chyba coś w tym guście. No i te, dzięki takim informacjom zdobywamy kolejne informacje, które nam pomogą stworzyć jeszcze lepszą grę. No i nasza gra wyszła. Zobaczmy, jaką ocenę dostanie. Mamy tutaj mm, grupę, która recenzentów, która nam recenzuje pozycję. <laughs> Jest ich czterech i każdy, jak myślę, skupia się na osobnym dziale. Czyli pamiętacie te trzy e, stadia, plus jeszcze dopasowanie gatunku i tak dalej. No i wyszedł nam dosyć porządny tytuł, bo ma średnią osiem. No i zobaczmy, jak się to wszystko sprzeda. Właśnie wyszła nasza pierwsza gra Rockstar. Ma dobry start. Mhm. No i zobaczmy, ile to zarobi. Tutaj mamy wskaźniki popularności naszego tytułu, ilość sprzedanych jednostek. O, sprzedaliśmy akurat już na pierwszym rzucie sześć i pół tysiąca sztuk, co czyni nas trzynastym na, nie wiem, w rankingu producentów gier. No to oczywiście wszystko jest w samouczku, więc tutaj nam wyskakuje pierdylion sugestii i tak dalej, informacji. Zdobyliśmy fanów. No i dobra, mm, właśnie tak się prezentuje tworzenie tych gier w y, grze Game Dev Tycoon. E, zdobywamy pieniądze, tak jak widzicie tutaj to wszystko rośnie, tutaj kaska przybywa. No i co jest celem tej gry w sumie? Mm, z tego co się dowiedziałem, a czy zauważyłem, polega to na zdobyciu jak największej ilości fanów, zdobycia rankingu numer jeden oraz po prostu stania się jak największym studiem o jak najlepszych grach. No i w sumie to jest sandbox, więc y, myślę, że tutaj jest duża swoboda. Nie przeszedłem tytułu, w sumie raczkuję w nim, bo doszedłem do drugiego etapu <laughs> i jakoś mi tam już za dobrze nie idzie. Lepiej mi się pracuje w pojedynkę. O!
Nintendo jest znany z, z takiej świetnej gry jak Donkey King. <laughs> Tak, tutaj wszystko ma przełożenie na faktyczne odniesienia historyczne. Dobra, i teraz możemy sobie rozporządzić naszymi punktami researchu. Ehm, klikamy sobie albo na naszego webka, albo tutaj gdziekolwiek, żeby albo wydać nową grę, albo zobaczyć historię naszych utworzonych tytułów. Tutaj mamy średnią, kolejne tytuły, w lewo, w prawo, statystyki. No i teraz najlepsze generowanie raportu z gry i odkrycia. Zobaczymy sobie, co nam powiedzą specjaliści, a raczej nasz łepek, który wygrzebie co to i owo o naszym tytule, który zarobił nam sporo kasy, bo sto dwadzieścia dwa tysiące. O, no, pomyliłem się, sto czterdzieści osiem tysięcy, bo jeszcze trzeba odliczyć e, koszty czynszu. <laughs> Dobra, zobaczmy, tutaj punkty researchu nam też poszły. I zobaczmy, mm, wydaje się, że poziom e, level design, czyli wystrój poziomów, wydaje się być dosyć istotny w tego typu grach. Czyli bierzemy nasz zeszyt, kartkę, czy notatnik i sobie notujemy taką informację. Zobaczmy w strategiach, dość ważna inteligencja, dźwięk. O, tej informacji nie miałem. Czyli teraz potrzebowałbym kuźwa długopisu, żeby to zanotować. Dobra, trudno, mówi się. No i teraz wydamy sobie nasze punkty researchu, czyli rozbudujemy naszego webka. Hmm, tutaj nam gra sugeruje, żebyśmy stworzyli e, nowy silnik growy, ale potrzeba do tego aż pięćdziesięciu punktów researchu, więc po prostu stworzymy sobie nowy topic. E, tutaj mamy już sprawdzony, że transport sprawdza się u młodych. Nie, że się sprawdza u wszystkich, everyone. A mamy tutaj prison i life, więc stworzymy sobie nowy topic o życiu i stworzymy sobie strategię zwaną Simsami. Nie wiem, czy to będzie strategia, czy symulator bardziej. Dobra, stworzymy sobie symulator życia. A co tam? Niech nasz łepek specjalizuje się w tworzeniu symulatorów. No i teraz pytanie, mm, jakie są moje wrażenia po tytule? Cóż, e, na pewno jest to oryginalne, oryginalna gra, oferująca coś nowego. Mm, nie spotkałem się do tej pory z e, tego typu strategiami. Raczej był Spore, czyli symulator życia, SimCity, symulator e, tworzenia miasta, strategie Medieval, Total War i tego typu. A tutaj mamy coś nowego, tworzenie gier. Um, Simsy.
<laughs> Dobra. Em, no i co mi się podoba na pewno w tej grze? Wątek, grafika, bo mimo że nie jest to jakaś bajerancka, tu nie ma wybuchów, cieszy oko i pozwala się skupić na wykonywanej czynności i nie świeci nam tutaj nic mm, po ekranie. Może trochę być upierdliwe, że tutaj się mało zmienia, mało się rusza. Nie wiem, może jakieś mody tutaj to zmienią. Tak czy siak nie jest to jakaś wada, a myślę, że dosyć fajna zaleta. Ehm, kolejne, muzyka, bo muzyka jest dosyć istotna i mi się tutaj podoba. Nutka jest przyjemna, nie jest jakaś zapadająca w głowę, ale na pewno nie rozprasza i to mi się też podoba. Ehm, szkoda tylko, że jest to jeden utwór zapętlony. E, po dwóch godzinach gry osobom, które nie są zainteresowane rozgrywką, tytuł, a czy muzyka się już <clears throat> powoduje odruch wymiotny. Jak ja siedzę sobie gram w to, skupiam się na tym klikaniu tych wszystkich statystyk, to mi to nie przeszkadza. Ehm, grywalność to już powiedziałem. Sposób rozgrywki. O, to jest dosyć fajny temat. Ehm, tutaj za dużo nie mamy do roboty. Tutaj jest raczej gra na myślenie. E, to też e, myślę, że no to będzie wada. Jednak gameplay jest tutaj dosyć nudny i po krótkim, jakby nie patrzeć, czterdziestopięciominutowym czasie nudzi się, ponieważ klikamy w sumie to samo, te same statystyki i jedyna zmienna to są tutaj te pamperki, e, które mają wpływ na naszą grę. No i cóż, a level design miałem zaznaczyć, ok. E, I to się nudzi bardzo szybko i myślę, że gra przez to ma żywotność, no nie wiem. Jeżeli byśmy grali to non-stop, to się znudzi bardzo szybko. Jeżeli tak sobie, żeby się zrelaksować, albo na, po prostu gramy sobie, mamy dobry pomysł, ok, gramy. Ale po pewnym czasie przerywamy grę, do momentu aż wpadniemy na kolejny pomysł. Em, no i myślę, że to jest wada, bo gra jest dosyć monotonna. Kolejna rzecz, przyjemność z grania? Hmm, no nie wiem. Może rzeczy, które mnie wkurzają. O, to będzie teraz kolejny dział. E, na pewno ten samouczek mnie wkurza. <laughs> Te ciągłe informacje i tak dalej są nudne. E, kolejną wadą myślę, że będzie tutaj fakt, że gra ma dosyć zróżnicowany poziom trudności, bo na początku jest strasznie łatwo, a później zaczynamy własne studio, w którym dostajemy e, możliwość zatrudnienia innych pracowników. I myślimy sobie, ok, spoko, nie ma problemu, fajnie, będziemy mieli pomocnika. Ale tak naprawdę dorobiłem się mm, bodajże siedmiu milionów i dosyć szybko zbankrutowałem.
Wyda-, e, mamy cel tutaj w tym etapie dobyć do miliona, żeby się móc przenieść. Ja miałem siedem i przerąbałem to wszystko. E, myślę, że tutaj to wszy-, to kurczę, no to jest dosyć zróżnicowany poziom trudności i nie jest to za dobre dla samej gry. E, kolejną wadą jest to, że jest monotonna i kurczę, no klikamy kolejne statystyki, mamy ich dosyć sporo, ale tutaj się niewiele zmienia tak naprawdę, bo tworzymy grę, wywalamy ją do śmietnika bądź nie, zdobywamy punkty researchu i klikamy albo nowy topic, albo tworzymy własny silnik gry, w którym wybieramy tam, na co się ma gra skupiać. A, <clears throat> no i tyle. Nic więcej tutaj nie ma do roboty, niestety. Także mam nadzieję, że mm, mody, które są tutaj bardzo uwidocznione, żeby je aplikować, zmienią dosyć sporo w tej rozgrywce. Nie tyle co dodając nowe topiki, e, co raczej sprawią, że ta gra będzie bardziej dynamiczna. Bo jednak symulatory, bądź te strategie mają tam jakąś formę dynamiki. E, powodują, że gracz jednak jest zainteresowany tym, co się dzieje. A ja tutaj po prostu klikam, e, tworzę grę i mogę się zająć czymś innym, bo mi kobza tutaj rośnie i tyle. Nie wiem. Na pewno pozycja dosyć ciekawa, jeżeli bym miał to jakoś zreasumować. E, myślę, że jej szybko nie wyrzucę, bo jednak mam tą nutkę ciekawskiego w sobie i chcę sprawdzić, co ta gra do końca oferuje, bo mm, w drugim etapie dostajemy kolejne mm, opcje, dzięki którym możemy się rozwinąć, czyli na przykład promowanie się w magazynach, bądź też na mm, targach gier. A to jest dopiero drugi etap i być może później będą jeszcze dodatkowe opcje, które jeszcze bardziej skomplikują tą grę do stopnia em, <laughs> niemożliwego. Nie wiem, czy ja jestem dobrym strategiem, czy złym. Lubię strategiczne gierki, lubię symulatory, a tutaj to, to, to jest ni to w lewo, ni to w prawo, ni podoba się, ni to nie. No i tyle. Cóż, stworzymy sobie trzecią gierkę i zobaczymy, co tym razem nam powiedzą recenzenci. No i myślę, że tutaj sobie skończymy. Ta. A oczywiście gra jest dosyć tania, więc polecam każdemu ciekawskiemu, kto ma parę groszy na zbyciu na Steamie czy gdzie indziej. Nie wiem, czy była ta gra na Steamie. Tak czy siak. Mm, tworzymy sobie, co tym razem chcemy stworzyć. Zobaczmy najpierw, jakie mamy. Okej, platformy. O, tutaj wyszła platforma T E S, czyli odniesienia do N E S-a, na którym dosyć średnio idą e, R P G, na pewno źle idą Adventure, strategie. No to czemu by sobie nie stworzyć gry akcji, a co tam? Wykupimy licencję za osiemdziesiąt tysięcy i wybierzemy, czekajcie, co ja tam mówiłem? Action? Tak? Action, nie action?
A tak, chciałem sprawdzić sobie gierki typu action. A i teraz pytanie, jaka gra będzie dobra na przygodówkę? Mm, militaria? Szpiedzy? Tak, myślę, że szpiegowskie gry... O, Great Combat. Dobra. To zobaczymy, jak nasza gra pod tytułem... Jaki może nasza gra mieć tytuł? O szpiegach. Rutkowski. <laughs> Fight. Zobaczymy, jak nasz Rutkowski sobie da, da radę na platformie N E S. E, jest to dosyć e, hmm, prosta gierka, tak. Z grafiką dwa D. No i zobaczymy, jak nam to wszystko wyjdzie. O Boże, nie mam po kompletnie pomysłu, co się dzieje w grach typu akcja, bo się przy, skupiałem na R P G, strategiach i symulatorach. Także co tam, chrzanić, jedziemy sobie na żywioł. Myślę, że w takiej grze na pewno jest ważny quest. A gameplay mm, też jest dosyć ważny, a na pewno mało istotny silnik. Zobaczymy, co nam powie. A co tam? Jak zareaguje rynek na nasze dzieło. Dosyć dużo w Desing idzie. No to zobaczymy. Dialogi naszym zdaniem są kiepskie. Kurczę, to może jednak. Cholera. Dobra. Zobaczymy, co powiedzą. Najwyżej wypuścimy kraba. I... <laughs> O Boże. Energik będzie miał temat do dyskuty. Dobra, World Desing naszym zdaniem może być mało istotny. Hmm. Grafika może być fajna, a dźwięk... Dobra, czyli to idzie w dupę, a to idzie na średni poziom. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Może się ludziom spodoba. A nuż widać, stworzymy dzieło na <laughs> pokroju Final Fantasy czy coś. Hmm. No próbowałem swego czasu stworzyć coś podobnego do Final Fantasy i <laughs> e, było to dosyć średnie. Więc nie wiem, tutaj te statystyki są a fajne albo nie fajne. Cholera wie, na czym to wszystko tak właściwie polega. Dobra, zobaczmy. Żadnego rekordu, ale awansowaliśmy w gameplayu. No i ten awansik daje nam możliwość wynalezienia czegoś nowego. Zobaczmy. Okej, wyszedł nam <laughs> krab. Kicha. <laughs> No to dużo zainwestowaliśmy i kurczę mało zyskaliśmy. Waste of money. Dzięki All Games. No dobra. Cóż, e, statystyki nam raczej za dużo nie dadzą. Zobaczmy, czy możemy coś wynaleźć nowego. Nie, nadal nic. No i cóż, mamy trzysta czterdzieści fanów i właśnie nam się kurczy. To tyle, myślę, w tej grze. Chciałem wam ją po prostu przedstawić. Taki krótki rys, o czym ona jest i co nie myślę. Ehm, także mam nadzieję, że ten odcinek OFFTOP'a wam się spodobał i to zapraszam was do innych moich pozycji. A tymczasem dostajemy wieść od Industriala, że konsola N E S jest bardzo fajna. Cóż, to jest prawda, N E S się świetnie sprzedał. Trzymajcie się, na razie. Cześć!